Czasem najbardziej fascynujące historie nie leżą na ulicy, lecz głęboko ukryte w cichych halach fabrycznych. Maszyny, które zbudowano, przetestowano, a, a potem na zawsze zamknięto, jakby były zbyt śmiałe dla świata zewnętrznego. Dziś otwieramy jedne z tych sekretnych drzwi i odkrywamy pojazdy, które nigdy nie wyszły poza prototyp, ale mimo to odcisnęły piętno w historii motoryzacji. I właśnie tu zaczyna się nasza podróż. Od koncepcji, która przypominała bardziej futurystyczną tarczę ochronną niż samochód. Witajcie w Top jeden. Top jeden. Ford Sinus. Ford Sinus wyglądał jak jeżdżący sejf, maszyna, która przypominała bardziej mobilną fortecę niż konwencjonalny pojazd. Jego design był kanciasty, zamknięty, niemal odpychający, z wąskimi szczelinami widokowymi i wzmocnionymi panelami, jakby zbudowany na przyszłość, w której bezpieczeństwo przesłania wszystko. Jednak za tą twardą skorupą kryło się zaskakująco elastyczne wnętrze. Fotele, które całkowicie się składały, obracany fotel pasażera i gigantyczny ekran wysuwany z sufitu, przekształcały wnętrze w mieszankę salonu i centrum kontroli. Biometryczne systemy dostępu i cyfrowe wyświetlacze wzmacniały poczucie siedzenia w pojeździe ochronnym na nieznany czas. Sinus był pomyślany poważnie, nie tylko jako eksperyment stylistyczny. A mimo to zniknął w archiwach. Być może dlatego, że jego wizja przyszłości była zbyt radykalna. Pozostaje jednak pytanie, czy wyprzedzał swoje czasy, czy po prostu był zbyt odległy od codzienności ludzi. Top dwa. Ford G T dziewięćdziesiąt. Ford G T dziewięćdziesiąt był jedynym w swoim rodzaju oświadczeniem, odważnym, przesadnym, niemal buntowniczym wobec wszystkiego, co wówczas uważano za możliwe. Pod jego ostrokątną karoserią pracował silnik V dwanaście z czterema turbosprężarkami, maszyna, która brzmiała bardziej jak technologia eksperymentalna niż pojazd drogowy. Inżynierowie chcieli stworzyć nic innego jak symbol, supersamochód, który teoretycznie mógł osiągnąć ponad trzysta siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Wnętrze było wyłożone skórą i karbonem, natomiast materiały odporne na wysoką temperaturę z lotnictwa były niezbędne, ponieważ układ wydechowy nagrzewał się tak bardzo, że świecił na czerwono. Jednak im bardziej imponujący stawał się G T dziewięćdziesiąt, tym wyraźniej ujawniał się jego problem. Byłby zdecydowanie za drogi, zdecydowanie zbyt wymagający, aby wejść do produkcji seryjnej. I tak pozostał jedynym egzemplarzem, namacalnym marzeniem, które na krótko zafascynowało świat, zanim ponownie zniknęło. Ale gdy widzi się go dzisiaj, nieuchronnie nasuwa się pytanie, jak wyglądałby świat motoryzacji, gdyby ten samochód faktycznie trafił na drogi. Top trzy. Ford Evos.
Ford Evos był mniej samochodem, a bardziej wizją tego, jak mobilność mogłaby kiedyś funkcjonować. Jego design przypominał płynny metal z miękko płynącymi liniami, drzwiami skrzydłowymi, które otwierały się jak oddech. Jednak prawdziwie fascynujące było to, co kryło się pod powierzchnią. Evos miał uczyć się, jak myśli i czuje jego kierowca. Dostosowywał klimatyzację i wnętrze do nawyków, synchronizował się z domem, włączał światło, zanim jeszcze wjechało się na podjazd. Czujniki mogły nawet rejestrować oznaki zdrowotne i w razie potrzeby samodzielnie wezwać pomoc. Wnętrze niemal całkowicie zrezygnowało z klasycznych przycisków. Ekrany i powierzchnie dotykowe przejęły kontrolę. Napęd hybrydowy obiecywał jednocześnie wydajność i sportowy charakter, a jego design później wpłynął na całe serię modeli. A mimo to pozostał marzeniem, techniczną obietnicą, która była uważana za zbyt wczesną, zbyt drogą i być może zbyt odważną. Patrząc na niego, nieuchronnie nasuwa się pytanie, jak daleko bylibyśmy dzisiaj, gdyby ta przyszłość naprawdę została zbudowana. Top cztery. Ford Nucleon. Ford Nucleon był produktem czasów, w których wyobraźnia nie znała granic, a przyszłość zdawała się tkwić w blasku energii atomowej. Ten pojazd koncepcyjny chciał uczynić niemożliwe możliwym, samochód napędzany nie paliwem, lecz małym reaktorem. Inżynierowie planowali zasięg tysięcy kilometrów, zanim rdzeń reaktora musiałby zostać wymieniony. Niemal jak wymiana baterii, tylko nieporównywalnie niebezpieczniejsza. Design odzwierciedlał ten futurystyczny optymizm. Duże powierzchnie szklane, zakrzywione kształty. Przestrzeń pasażerska oddalona od tyłu, jakby instynktownie należało zdystansować się od źródła energii. Jednak im głębiej badano szczegóły techniczne, tym wyraźniejszy stawał się problem. Konieczne ekranowanie uczyniłoby pojazd tak ciężkim, że byłby on ledwo zdatny do jazdy. Ponadto pozostawało pytanie, jak bezpieczne byłoby, gdyby ludzie sterowali energią radioaktywną po drogach. Tak więc Nukleon nigdy nie stał się niczym więcej niż modelem, fascynującym symbolem epoki, która wierzyła, że wszystko jest osiągalne. Ale czy świat kiedykolwiek by go zaakceptował? Top pięć. Ford Mustang Mach dwa. Mustang Mach dwa był momentem, w którym znana ikona została nagle pomyślana zupełnie inaczej. Zamiast klasycznego silnika z przodu, serce pojazdu powędrowało za fotele. Radykalna zmiana, która miała nadać Mustangowi zupełnie nowy temperament. Karoseria wyglądała na bardziej wydłużoną, płaską, z dużymi bocznymi wlotami powietrza, które jasno wskazywały, że ten prototyp był bliżej samochodu wyścigowego niż drogowego. Wewnątrz panował puryzm, fotele kubełkowe, zredukowany kokpit, skupienie na funkcji zamiast komfortu. Podczas jazd testowych Mach dwa wykazał właściwości jezdne znacznie przewyższające ówczesnego Mustanga, mniejsza waga na przedniej osi, lepsze wyważenie, precyzyjniejsze reakcje. Wszystko wskazywało na to, że mógł tu powstać nowy rodzaj Mustanga.
Jednak w tym samym czasie pracowano już nad innym projektem z silnikiem centralnym, a zasoby nie wystarczały na dwa równoległe marzenia. Tak więc Mach dwa nigdy nie stał się niczym więcej niż przypisem do historii. Ale do dziś zadaje się pytanie, jak wyglądałby świat motoryzacji, gdyby ten odważny krok faktycznie stał się rzeczywistością? Top sześć. Ford Escort R S siedemset. Escort R S siedemset T był próbą stworzenia z kompaktowego pojazdu bezkompromisowej maszyny rajdowej. Turbodoładowany silnik, który generował znacznie więcej mocy niż sugerował jego niewielki rozmiar, oraz nowo opracowany napęd na cztery koła miały wynieść pojazd na szczyt sportów motorowych. Inżynierowie połączyli skomplikowane mechanizmy różnicowe, elektroniczne sterowanie i wysokowydajną turbosprężarkę, technologię, która wyprzedzała swoje czasy, ale była również niezwykle wrażliwa. Podczas jazd testowych R S siedemset T ujawnił brutalną moc, ale także wiele słabości. Układ napędowy był podatny na awarię, elektronika niestabilna, a zamiast ścigać się po szutrze, prototyp często stał w warsztacie. Mimo dużych inwestycji ostatecznie zdecydowano się zakończyć projekt i opracować prostsze rozwiązanie. Tylko jeden egzemplarz przetrwał czas, milczący świadek ambitnego pomysłu, który poległ na własnej złożoności. A jednak pozostaje pytanie, co by było, gdyby ten mały wojownik dostał swoją szansę na arenie rajdowej? Top siedem. Ford Granada Coupe. Granada Coupe była próbą nadania znanemu modelowi nowej elegancji i podniesienia go do wyższej klasy. Dłuższe drzwi, bardziej zakrzywiony dach i małe operacyjne okna nadawały mu sylwetkę, która wyglądała znacznie bardziej sportowo niż czterodrzwiowy model bazowy. We wnętrzu postawiono na szlachetniejsze materiały, wyściełane fotele i cieplejszą atmosferę, krok w kierunku bardziej luksusowego doświadczenia z jazdy. Technicznie również wprowadzono ulepszenia, zoptymalizowane zawieszenie, sztywniejsze podwozie i ogólnie bardziej harmonijne zachowanie na drodze. Jednak właśnie to uszlachetnienie stało się problemem. Kupujący cenili w oryginalnym modelu przede wszystkim jego praktyczność w codziennym użytkowaniu. Długie drzwi były niepraktyczne, dostęp do tylnej części utrudniony, a coupé nagle konkurowało z innymi modelami tego samego producenta. Tak więc zdecydowano się na ciche zniknięcie prototypów. Czasem piękna idea zawodzi nie ze względu na swoją formę, lecz na to, czego ludzie naprawdę potrzebują. Ale spojrzenie na ten elegancki pojedynczy egzemplarz każe zapytać, czy znalazłby wierną rzeszę fanów? Top osiem. Ford Capri dwa. Prototyp prototyp Capri dwa był odważnym krokiem w przyszłość, która nigdy nie nadeszła, podczas gdy oryginalne Capri odniosło duży sukces jako sportowy samochód codziennego użytku, ten prototyp zakwestionował wszystko, co o nim wiedziano.
Karoseria była płaska, klinowata, z ostrymi liniami i chowanymi reflektorami. Design, który przypominał bardziej egzotyczne samochody sportowe niż przystępne cenowo coupé. Technicznie również odważono się na nowości. Lżejsze materiały, takie jak włókno szklane, przesunięte położenie silnika dla lepszego rozkładu masy i eksperymenty z konstrukcjami aluminiowymi. Była to ambitna próba przekształcenia popularnego modelu w pojazd, który miał konkurować ze znacznie droższymi rywalami. Jednak wewnętrzne nieporozumienia, rosnące koszty i zmieniająca się sytuacja rynkowa sprawiły, że projekt zaczął się chwiać. Zamiast postępu ostatecznie zdecydowano się na konserwatywne odświeżenie istniejącego modelu. Prototyp zniknął, niemal w ukryciu. A jednak pozostaje pytanie, co gdyby miano odwagę pójść dalej tą radykalną drogą? Top dziewięć. Ford Escort R S Coupe. Escort R S Coupe powstał z chęci zbudowania kompaktowego pojazdu, który łączyłby w sobie moc i precyzję rasowego samochodu wyścigowego. Projektanci wzięli za podstawę znanego Escorta, nadając mu jednak zupełnie nową sylwetkę. Bardziej płaski dach, szerszy rozstaw kół, wyraziste nadkola i niemal agresywną linię. Pod karoserią pracowała technologia pochodząca bezpośrednio ze sportów motorowych. Silnik wywodził się z tej samej rodziny co udanego R S tysiąc trzysta. Natomiast zawieszenie było zaprojektowane pod kątem bezkompromisowej wydajności. Twarde tuleje, bezpośredni układ kierowniczy, minimalne elementy komfortu. Podczas jazd testowych coupé zachwycało kierowców doskonałymi czasami okrążeń i zwinnością, która znacznie przewyższała to, co znano z pojazdów seryjnych. Jednak to właśnie ta orientacja wyścigowa sprawiła, że projekt stał się ekonomicznie nieatrakcyjny. Produkcja byłaby skomplikowana, wnętrze ciaśniejsze, grupa nabywców mniejsza. Tak więc R S Coupe zaginęło w cieniu historii. Ale zadaje się pytanie, czy być może stałoby się wielkim underdogiem świata samochodów sportowych? Top dziesięć. Ford Sierra Cosworth Three-Door Prototype. Trzydrzwiowa. Sierra Cosworth była próbą uczynienia i tak już legendarnego pojazdu jeszcze bardziej bezkompromisowym. Dzięki rezygnacji z tylnych drzwi karoseria stała się sztywniejsza, lżejsza i znacznie bardziej ukierunkowana. Szersze błotniki, jeszcze bardziej wyrazista konstrukcja aerodynamiczna i wnętrze, które było niemal całkowicie zredukowane do funkcji, jasno pokazywały, że ten prototyp nie był przeznaczony do codziennego użytku. Ze wzmocnioną konstrukcją, fotelami wyścigowymi i zmienionym rozkładem masy oferował na torze wyścigowym temperament, który zaskoczył nawet doświadczonych kierowców. Jednak największą przeszkodą nie była technika, lecz biurokracja.
Do udziału w sportach motorowych potrzebne byłyby tysiące egzemplarzy do homologacji, a model trzydrzwiowy byłby traktowany jako oddzielna seria. Dodatkowe koszty były nieproporcjonalne do oczekiwanej sprzedaży. Tak więc prawie wszystkie prototypy zostały zniszczone, tylko jeden egzemplarz uniknął tego losu. Istnieje dziś jak duch z alternatywnej przeszłości i stawia pytanie, jak inaczej wyglądałaby historia sportów motorowych, gdyby ten samochód został dopuszczony? Tak kończy się nasza podróż przez tajne archiwa i zapomniane marzenia świata motoryzacji. Niektóre z tych prototypów zniknęły, zanim świat w ogóle mógł je zobaczyć, ale ich historie żyją dalej. Jeśli te ukryte legendy fascynują cię tak samo jak nas, zasubskrybuj kanał i polub ten film. Do następnego razu. Do